Cześć, Jarek Tomczak z tej strony. Dzisiaj króciutki materiał dotyczący akumulatorów samoobsługowych, a w zasadzie tego, w jaki sposób można zabezpieczyć otwory, które wykonamy w celu pomiaru elektrolitu oraz w celu uzupełnienia tego elektrolitu. Ja mogę Wam polecić sprawdzone i myślę, że dosyć popularne rozwiązanie, czyli w tym celu możecie wykorzystać plastikowe kołki tapicerskie o średnicy 10 mm. 10 mm to jest średnica na tyle uniwersalna, że pozwoli Wam taki korek bez problemu dostać w zasadzie każdej hurtowni motoryzacyjnej. To z jednej strony, a z drugiej strony 10 mm to jest na tyle duży otwór, że będziecie mogli swobodnie zajrzeć do wnętrza celi, zobaczyć, ile jest tego elektrolitu, czy czasami płyty są nieodsłonięte i nie będziecie mieli problemu również z wprowadzeniem urządzenia do pomiaru elektrolitu. Jeżeli chodzi o parametry korka, który Wam rekomenduję do tego zadania, który gdzieś tam na co dzień stosuję przy tego typu patentach, to wyglądają one tak, a sam korek u producenta ROMIX ma numer 60118. Tyle ode mnie w tym materiale. Jeżeli szukacie więcej informacji związanych z motoryzacją, serwisem, zapraszam na mój kanał. Pozdrawiam, cześć!